Polskie Stowarzyszenie Walk Rycerskich zostało oficjalnie zarejestrowane w K R S-ie w dwa tysiące jedenastym roku. Osoby uprawiające tą bardzo kontaktową dyscyplinę sportu twierdzą, że jej rosnąca popularność jest w naszym kraju odpowiedzią na fascynację innymi, zachodnimi sztukami walki. A przecież starcia w pełnym rynsztunku są ściśle związane z historią naszego kraju.
My odwołujemy się do naszego europejskiego dziedzictwa i chcemy kultywować ten sport właśnie w takim wydaniu, że jest to sport nowoczesny, uprawiany przez nowoczesnych sportowców, ale z korzeniami w historii i przeprowadzamy turnieje zgodnie właśnie z tradycjami i z e, poszanowaniem e, tej historii. Mamy dyscyplinę, którą nazywamy sportowymi walkami rycerskimi i tym się odróżniamy od tych, którzy jeżdżą na rekonstrukcję różnych bitew, gdzie oni jakby przedstawiają, inscenizują, a my walczymy naprawdę.
Jedna z imprez mających wyłonić najlepszą drużynę w kraju odbyła się w Gdyni.
Turniej wchodzący w Polską Ligę Walk Rycerskich. Jest to sezon turniejów składający się właśnie z sześciu imprez, który pozwoli nam wyłonić najlepszą drużynę w rycerskich walkach w Polsce. Dzisiaj przyjechały do nas drużyny z całej Polski, od północy po południe, a nawet zakolegowana drużyna z Rosji, z Kaliningradu.
Gdyński turniej odbył się w najpopularniejszej w tej dyscyplinie sportu formule.
Pięciu na pięciu, drużyny są ośmioosobowe, bo zakładają trzyosobową właśnie taką ławkę rezerwowych. E, walczymy pięciu na pięciu do, do zwycięstwa, nie liczymy tu punktów ani czasu, po prostu wygrywa ta drużyna, która jeszcze stoi.
Walki są bardzo krótkie, ale niezwykle dynamiczne.
Zasady są bardzo łatwe i czytelne dla widza. Walczy się dopóki się stoi na nogach, także pokonać przeciwnika trzeba w ten sposób, że sprowadza się go na ziemię. Można to zrobić za pomocą broni i po prostu go e, zasypywać ciosami tak, aż, aż po prostu klęknie czy się położy, ale można także e, go rzucić, można kopać, stosować low kicki, różne podcięcia, można też wbiec w zawodnika e, drużyny przeciwnej i w ten sposób się znajdzie on na ziemi. Sędziowie czuwają nad przebiegiem tego starcia i jeżeli widzą, że się dzieje coś niedobrego, to zatrzymają to starcie, ostrzegają albo żółtymi kartkami, albo czerwonymi kartkami takiego zawodnika.
Podczas walk niesłychanie ważną kwestią jest bezpieczeństwo zawodników. Z tego właśnie powodu rycerze noszą blisko trzydziestokilogramową zbroję.
Są to zbroje z czternastego i piętnastego wieku. Dlaczego? Ponieważ wcześniejsze zbroje miały dużo elementów skórzanych na przykład. I tam jakbyśmy uderzyli kogoś mieczem z pełnej siły, oczywiście byśmy mogli mu połamać rękę na przykład. Nasza broń jest zastąpiona, ale mimo wszystko jest to uderzenie orężem, które swoje waży, tak? Także zbroje, które mamy w czternastym i piętnastym wieku, są już zbrojami płytowymi i one zabezpieczają ciało bardzo dobrze. Trzeba taką zbroję cały czas dopasowywać do siebie. Ta zbroja się troszkę zużywa, troszkę się wygina. Trzeba cały czas jakby serwisować tą zbroję i dbać o to, żeby ona dobrze działała. Najcięższe tak naprawdę jest hełm, który zabezpiecza głowę, która jest najważniejsza oczywiście dla nas. Przez co środek ciężkości jest trochę przesunięty w górę. To jest specyfika naszego sportu i też to zawodnicy wykorzystują przy na przykład podcięciach. Łatwiej dużo jest podciąć kogoś, gdy ma zachwiane właśnie tą równowagę cięższym hełmem.
Zbroja rycerska to także kompromis pomiędzy bezpieczeństwem i mobilnością, ponieważ podczas walki zawodnik biega, skacze i kopie przeciwnika. Nie jest to łatwe, dlatego też potrzebny jest wszechstronny trening.
Taki zawodnik się przygotowuje siłowo, kondycyjnie, wytrzymałościowo, bo te wszystkie elementy są bardzo potrzebne w, w takiej walce, bo to jest walka w obciążeniu, gdzie ciężko jest z oddychaniem, bo jest zamknięty hełm, który też ogranicza dopływ tlenu. E, także ci ludzie muszą być naprawdę tacy wysportowani w różnych kierunkach i do tego muszą też nauczyć się władać tą bronią. Także wyszkolenie takiego zawodnika trochę trwa, ale jak zauważyliśmy, ludzie, którzy walczyli w innych konwencjach, łatwo dochodzą, bo jednak jest to sport walki, czyli praca na nogach, zadawanie ciosów, motoryka cała jest w każdym sporcie walki taka sama. Więc tu po prostu dochodzi zbroja i broń, którą trzeba nauczyć się walczyć.
Podczas walk turniejowych pięciu na pięciu ważna jest także taktyka.
Kapitan ustala strategię, kto ma jak zaatakować, czy rzucamy się wszyscy do ataku naraz, czy zostawiamy kogoś z tyłu, czy wypracowujemy przewagę. Tu dochodzi właśnie taki element strategiczny, który też jest bardzo fajną sprawą, bo nie jest to bezmyślne obtukiwanie się, tylko naprawdę przemyślane starcie. Można czasami przechytrzyć dużo silniejszego przeciwnika, jeżeli wygra się sprytem.
Dzięki dobrej postawie na turniejach takich jak ten rozgrywany w Gdyni można także trafić do reprezentacji Polski.
Polska Liga Walk Rycerskich wyłania najlepsze drużyny w kraju. Z tych najlepszych drużyn następnie są wyłaniani zawodnicy do reprezentacji narodowej, która jedzie na Mistrzostwa Świata. One zazwyczaj odbywają się w maju. Na ostatnich mistrzostwach polska kadra na dwadzieścia cztery reprezentacje e, narodowe zajęła trzecią lokatę w klasyfikacji generalnej, więc bardzo wysoko. Od czterech lat jeździmy na te mistrzostwa, od czterech lat jesteśmy w ścisłej czołówce, zawsze na trzecim miejscu, zawsze gonimy Ukrainę i Rosję, które są dotychczas przed nami. Aczkolwiek właśnie podczas takich turniejów staramy się wybrać pięćdziesięcioosobową kadrę, która nas reprezentuje.
To, że nasi wschodni sąsiedzi są najlepsi na świecie, potwierdziły wyniki gdyńskiego turnieju, w którym triumfowała zapadnia baszta z Kaliningradu. Drugie miejsce zajęła drużyna Cannabis Dei.